Witamy na konferencji prasowej poświęconej budowie składu na sezon dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynasty. Są z nami prezes klubu Rafał Czarkowski i dobrze znany Marcin Sroka. Panie prezesie, standardowo kilka słów komentarza.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Kolejna nasza konferencja, tak jak Marcin wspomniał, poświęcona budowaniu zespołu na, na przyszły sezon. I troszeczkę taki jestem zdenerwowany, bo, bo jadąc tutaj właśnie słuchałem pana Jacka, słuchałem Marcina i, i ja mam umowy przygotowane, tak? I te ustalenia są w niej zawarte, ale Marcin wspominał, że on jeszcze nie wie, czy on podpisze, także, także dreszczyk emocji jest, myślę, z, z wszystkich stron. Dlaczego, dlaczego taka decyzja przede wszystkim? Jest to decyzja trenera, która też została zaaprobowana przez klub. Jeśli chodzi o to, żeby Marcin w przyszłym sezonie grał u nas, wydaje mi się, że jestem pewien tego, że, że to jest dobra decyzja, że Marcin pokazał w sezonie, w sezonie to, co oczekujemy od, od zawodników. Czyli no podsta- podstawowa rzecz, która chyba decyduje o tym, to jest zaangażowanie Marcina w to, co robi na boisku. Pamiętam komentarze z początku sezonu, jak Marcin i Urosz do nas przyszli, kiedy, kiedy to były takie, nie wiadomo było, czy oni się zaprezentują, czy nie. Fakt, że robiliśmy to no, troszeczkę na ostatnią chwilę, ale, ale strzał był dobry i praktycznie we wszystkich meczach Marcin zaprezentował się bardzo dobrze, jeśli chodzi o, o to zaangażowanie na boisku. To, co trener Urbanin wymaga, to, to myślę, że te cechy wszystkie Marcin spełnia, stąd też na pewno ta decyzja. Jest to zawodnik, no myślę, że jeden z nielicznych, który nie ma takiego momentu, żeby, żeby on nie grał. Nigdy nie pęka po prostu. Musiałoby się stać coś naprawdę bardzo tragicznego, żeby nie wyszedł na boisko. <clears throat> Zarówno na treningach, jak i na tym boisku właśnie daje z siebie wszystko. Jest skuteczny, podrywa, daje, daje przede wszystkim, są takie momenty w meczach, no, które, których się nie da zamienić na jakieś sławne nazwiska. To jest energia, którą potrafi Marcin wykrzesać, wykrzesać z siebie i przekazać ją zawodnikom. I nieraz również przekazać ją, ją sędziom, z którymi, z którymi no, często polemizuje. Do kontraktu jest zawarty również regulamin, który mówi, że ma nie polemizować, ponieważ każdy ma wykonywać swoje obowiązki. Sędziowie nieraz je wykonują lepiej lub gorzej, zawodnicy też lepiej lub gorzej. Nie będziemy się spierać, kto w danym momencie ma rację. I myślę, że to już Marcin, Marcin o tym wie i, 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 i tak będzie w przyszłym sezonie.
W związku z tym chciałbym, Marcin, spytać Ciebie no, przy dziennikarzach, jaka jest Twoja decyzja?
Nie.
Witam wszystkich serdecznie. Wzruszyłem się tym, co prezes teraz powiedział, aż mi łezka poleciała. No moja decyzja może być tylko jedna. Ja przede wszystkim chciałem podziękować tu i prezesowi, i, i trenerom, i działaczom, i wszystkim sponsorom za tę możliwość e, dalszej kontynuacji tutaj reprezentowania barw Zastalu na kolejny sezon. No jest mi niezmiernie miło. I zgadzam się.
Dobra, w związku z tym ja jestem gotowy, przygotowany jestem, w związku z tym...
Ale to nie będą puste kartki?
Yy, nie, kartki są, kartki są pełne i, i myślę, że tak, to będzie yy, jeden egzemplarz. Aha, dobra, ty podpisujesz tu, a ja podpisuję tu. Czekaj, mam, mam jak zwykle pióro do tego.
No ja nie mam.
Musi być, musi być, wiesz, poważnie. Nie jakieś tam długopisiki. Nawet pieczątki postawiłem.
Jest postęp.
Drugi egzemplarz?
Nie brudno. Może jeszcze na brudno gdzieś.
Masz od razu drugi egzemplarz, machnij. Okej, i ja jeszcze.
Wracam. Oba, oba są takie same.
To znaczy mój jest lepszy na pewno.
A.
Mo, moja wersja jest lepsza i ta moja będzie obowiązywała mnie, a twoja będzie obowiązywała ciebie. To jest dla ciebie.
Aha, prezes, ale prezes mi oddał swoją teraz wersję. Nie?
No wiesz co, to, no to zobaczymy, jak to wyjdzie.
Okej.
Ty masz grać. Także, także gratuluję bardzo.
Będę.
Szalik.
No i witam cię na następnym sezonie.
Dziękuję.
A szalik gdzie?
Jakiś nowy szalik chyba, nie?
No właśnie.
Nowy szalik będzie na nowy sezon. A propos tego, yy, nie mam szalika specjalnie, bo, bo to może jeszcze yy, może do szalika wrócimy za chwilę w, w sprawach, w sprawach różnych.
Ja nie chodzę w szalikach, także spokojnie. Już wolę go.
Yy, jeśli Państwo macie pytania yy, w tej chwili, czy do mnie, czy, czy do Marcina yy, odnośnie kontraktu, a potem jeszcze, jeśli były pytania yy, niezwiązane z kontraktem, to również prosimy. Na, na razie w sprawie kontraktu.
Ja mam pytanie, Joanna Oleszkiewicz, Radio Plus. Na jaki czas jest podpisywany kontrakt?
Do mnie czy do prezesa?
Do prezesa, no myślę, że
Kontrakt z Marcinem podpisywany jest na, jeden, na, na, na następny sezon, czyli na jeden rok.
Panie Marcinie, ma pan inne propozycje, czy...
Myślę, że w tej chwili jest to już mało istotne.
Nie no, ale to...
Coś było.
Ja też wiem, że były.
Panie prezesie, to jest y, ostatni kontrakt, jeżeli chodzi o zawodników z poprzedniego sezonu, którzy zostaną w Zastalu na kolejny sezon?
Tego nie wiem jeszcze. Na dzisiaj jest to ostatni kontrakt. My w tej chwili prowadzimy rozmowy z zawodnikami nie z poprzedniego sezonu, z innymi zawodnikami, ale tak jak powiedziałem już wcześniej w niektórych wywiadach, żadne drzwi na dzisiaj nie są zamknięte. Jak nieraz czytam, że, że ten czy ten jest poza Zastalem, to można tak to uznać, ale generalnie to wygląda tak, że my żaden z tych zawodników nie jest naszym zawodnikiem na dzisiaj. Umowy się pokończyły, my po prostu nie przedłużamy. Budujemy skład według, według sugestii trenera. Jeśli coś nie wyjdzie, nigdy nie wiem, czy nie wrócimy jeszcze do któregoś z zawodników. Na dzisiaj inny zawodnik z poprzedniego sezonu nie ma złożonej propozycji. Tak, taka będzie najbardziej prawidłowa odpowiedź.